Zapraszam na spotkanie z wybitną aktorką teatralną, filmową i telewizyjną, panią Stanisławą Celińską. Osobą, która stworzyła różnorodne kreacje u takich reżyserów jak Krzysztof Warlikowski, Andrzej Wajda czy Stanisław Bareja. Jako jedna z nielicznych osób publicznych przyznaje się do wyjścia z alkoholizmu. Z panią Stanisławą Celińską rozmawiałam tuż po jej występie w Domu Kultury Węglin w Lublinie w lutym. Gościła w nieznanej jeszcze powszechnie roli jako interpretatorka poezji, a po występie udało nam się już porozmawiać. Program właśnie nazywał się Poetyckie Sprawy Stanisławy Celińskiej. A jeśli zechciałaby Pani powiedzieć, jak wyglądają takie prozaiczne sprawy? No bo aktorstwo to jest duże wyzwanie, prawda?
Zelwerowicz mówił, że aktor to powinien być człowiek z walizką. Znaczy człowiek, który nie ma rodziny, nie ma obowiązków, tylko wędruje, może się przemieszczać. Tak było kiedyś, kiedy aktor wędrował z teatru do teatru. Gdzieś jest to prawda, bo ten zawód bardzo pochłania i godzenie zawodu z dziećmi i z domem jest bardzo trudne. Ale teraz no wszystkie mamy dzieci, aktorki, prawie wszystkie i staramy się to godzić. Jest to trudne i muszę powiedzieć, że tak naprawdę to może dopiero teraz, kiedy dzieci już wyszły z domu i są osobno, można powiedzieć, mam tak zwany luksus pracy. No i kiedy jeszcze ich nie było, prawda, kiedy byłam młodą aktorką. Mogę być teraz bardziej zajęta. Kiedy wracam do domu, mogę naprawdę porządnie odpocząć. Ten czas jakoś jest inaczej zorganizowany. To nie znaczy, że sobie świetnie radzę, bo oczywiście też lata powodują to, że co tu dużo mówić, no czasami bardziej się męczę, bardziej wchodzę w to, co robię i potem muszę dłużej odpoczywać. To tylko tyle, że dłużej odpoczywać, ale generalnie radzę sobie z tym, że no to wymaga też dyscypliny. Ale co tu mówić o dyscyplinie, jak nagle jest próba, gdzie coś się objawi emocjonalnego i nie można spać potem, no bo człowiek jest, że tak powiem, nakręcony. Ale znam już metody na siebie różne, trochę siebie poznałam przez ten czas i wiem, co mam ze sobą zrobić, żebym dała radę dalej to ciągnąć i żebym mogła sprostać następnym zadaniom. Wszystkim to jest sen i że nawet nie dośpię od razu, to muszę odespać później, to wiadomo. No i to, żeby mózg odpoczął od tekstów, żeby mógł wziąć następne teksty w siebie, prawda, jak komputer, prawda, żeby coś wyrzuca moja głowa i muszę poczekać, aż na tyle odpocznie, żeby była w stanie przyjąć następną dawkę czy porcję myśli.
A jeśli chodzi o spotkania z ludźmi, których pani ma chyba dużo, prawda? Chodzi też o takie spotkania, dawanie świadectwa, czy nawet takie spotkania z poezją, myślę, że też są ważne, bo dotykają takiej, no, czegoś takiego intymnego, prawda, w człowieku, co jakoś przybliża. Czy są ważne dla pani takie spotkania z drugim człowiekiem? I co to daje?
Bardzo ważne, bardzo ważne, bo też pewne rzeczy sprawdzam, czy to, co ja lubię, czy to, co mnie wzrusza, czy powoduje to, że się czuję lepiej, czy tak samo działa na innych ludzi. I czy to jest słuszna droga. A poza tym też się chcę podzielić tym, co kocham, tym co uważam za cenne. Żeby dać to innym ludziom. To jest bardzo przyjemny moment, kiedy można się podzielić sobą, właściwie podzielić miłością, bo to jest takie, poezja jest moją miłością od lat. Jeżeli ja pewne rzeczy lubię i pewne rzeczy na mnie działają, to jest przyjemnie, jeżeli ludzie też to odbierają i po prostu chcą tego.
Pani też często dzieli się jakby swoim takim świadectwem wyjścia z alkoholizmu i jakie były te motywy takiego porzucenia, wyjścia właśnie z tego?
No, wiadomo, człowiek chce ocaleć, prawda, ale samemu jest bardzo trudno. No i zdarzył się cud, rzeczywiście zostało mi to odjęte, ponieważ sobie zdałam sprawę z tego, że to był cud, to zaczęłam o tym mówić i uważam, to jest moim obowiązkiem mówić o tym, kto się stał przyczyną, prawda? Czy dawać świadectwo. I jeżeli tylko mogę, to daję to świadectwo. Czasami jestem zmęczona, czasami już nie chcę o tym mówić, ale jeżeli wiem, że mogę komuś tym pomóc i może pójść podobną drogą jak ja, to o tym mówię. Wiem, że to jest ważne, że po to przeżyłam, po to zostałam ocalona, żeby to świadectwo dawać. I kiedy już zaczynam o tym mówić, to wszystko się układa, jest prosto i jest jakaś radość z tego, że o tym mówię i radość z tego, że udało mi się wielu osobom pomóc. Bo wiem, jak jest to bolesne, człowiek uzależniony, wszystko jedno od czego, w jakiej jest matni i kiedy jest z tego wyzwolony, może być po prostu szczęśliwy, bo tak naprawdę chodzi o szczęście, żeby być w życiu szczęśliwym. No cud, powiedziałam, to był cud. Znaczy ja bardzo chciałam i się modliłam. Modliłam się w różnych sytuacjach o odjęcie tego, bo wiedziałam, że ja sobie sama z tym nie poradzę, że to się toczy na wyższych piętrach. Jest walka dobra ze złem. A jeżeli chodzi o wyższe piętra, no to najlepszy adres jest Bóg, jest Chrystus, żeby mi pomógł to zwalczyć, czyli zwalczyć demony. No i tak się stało któregoś pięknego dnia. To się stało dosyć dawno, 20 kilka lat temu i od tamtej pory, można powiedzieć, buduję siebie na nowo. To jest właśnie wyjście z mroku ku światłu.
Bo uzależnienie od jednej rzeczy, od czegokolwiek, znaczy jest jedyna rzecz, od której można się uzależnić, to jest Pan Bóg. To można spokojnie się uzależnić i modlić się do Boga i kochać Go bezgranicznie i myśleć o Nim i modlić się. To jest rzecz, którą możemy robić naprawdę, tu nie ma umiarkowania. No oczywiście też nie trzeba zaniedbywać swoich obowiązków, ale mówię o takim absolutnym oddaniu, bo to jest taki pewny adres, adres miłości. Natomiast uzależnienie od innych rzeczy, czy to od drugiego człowieka, czy od pracy, czy od narkotyków, czy chociażby od wydawania pieniędzy, bo teraz też są takie, że ktoś wydaje pieniądze bez opamiętania, czy od gier komputerowych. Wszelkie uzależnienia zamykają świat, ponieważ ja widzę tylko to, a świata nie widzę. A trzeba widzieć świat. Świat ma bardzo wiele kolorów. W związku z tym, jeżeli ja je wszystkie widzę, staram się jeszcze odkrywać następne kolory, to ja się wzbogacam, ja się rozwijam. A jeżeli poprzestaję na jednym, no to jestem człowiekiem ubogim, tak jakbym codziennie jadła ziemniaki, prawda? I na tym koniec. Bym nie wiedziała, że oprócz tego istnieje makaron, coś jeszcze, jakieś warzywa, owoce, tylko codziennie jem ziemniaki z uporem maniaka. Także to jest, no trzeba te wszystkie kolory dostrzegać, bo Pan Bóg stworzył piękny świat i warto ten świat poznawać.
Czyli to jest to nowe odkrywanie, tak? Poznawanie świata.
Tak, na nowo. Budowanie siebie na nowo, stworzenie siebie na nowo. Jest się świadkiem własnych narodzin. To jest bardzo ważne, że właśnie to powtarzam też tym ludziom, którzy mają z tym problem, że jest niesamowitą rzeczą być świadkiem swoich powtórnych narodzin, zobaczyć, jak się człowiek rodzi na nowo, jak składa siebie z tych porozrzucanych klocków, stwarza nową, silną osobę, która już się nie załamie. Będzie szła do przodu po prostu, nie będzie już miała tego problemu, tego zniewolenia, tylko będzie pomału, pomału iść do przodu. Oczywiście to jest metoda małych kroków i wiadomo, że jest bardzo dużo pomocy w tym celu i trzeba z niej korzystać, trzeba zrobić wszystko, żeby nie być uzależnionym, bo to jest bardzo ważne i to po prostu daje szczęście, bo inaczej to jest droga po równi pochyłej. Wiadomo, jak się kończy.
Uważa się Pani za taką silną osobę?
Tak, stałam się silna. Byłam osobą bardzo taką rozhisteryzowaną, infantylną czasami, słabą. I zorientowałam się, kiedy poważnie zachorowałam, zorientowałam się po stosunku moim do tej choroby, że to, nad czym pracowałam od lat, po prostu się stało. Stałam się osobą silną. Pewnie, że mam swoje słabości, różne problemy, ale generalnie stoję mocno na ziemi i poza tym jestem też silna swoją wiarą, bo to jest bardzo ważne, że wiem, że bez Boga ani do proga, że ta wiara daje mi siłę, że nie jestem sama. To jest moja siła, że czuję tę opiekę. Czuję tę opiekę. No bo człowiek jest bardzo słabą istotą, ale może się wzmocnić i tylko no, trzeba pamiętać o tym, że O tej modlitwie, o tej prośbie, o tę siłę, o to zdrowie. To wtedy ta siła pomnaża się w człowieku. To jest ta metoda małych kroków. Jeżeli na przykład chcemy wejść na Mount Everest, stoimy przed górą i myślimy sobie, oj, nie wejdę, bo wysoko. A jeżeli podzielimy to na odcinki, weźmiemy dobre, dobre plecaki, dobre raki, tak zwane buty, pomału będziemy wchodzić krok po kroku, to nagle któryś z tych kroków okaże się szczytem. To będzie taki sam mały krok jak poprzedni, tylko już będzie blisko szczytu i nagle człowiek się orientuje, aha, wlazłem, udało się, jestem. Ale kiedy jest na dole, to mówi, ja nie wejdę. Nie wejdę, bo to jest za wysoko. No bo oczywiście od razu, że od razu nie wejdzie, prawda? Ale jak sobie podzieli to na takie małe odcineczki, tak samo tutaj, to co też mówią te wszystkie grupy AA, prawda? Metoda małych kroków. Codziennie, codziennie po jednym kroku. I wtedy jest łatwiej. Ja taką sentencją się podzielę, zresztą ona też jest w książce mojej, to co mówił Marek Aureliusz. Każdy obowiązek składa się z pewnych jakby części. O te dbać należy, a spokojnie i bez zniecierpliwienia wobec osób niezadowolonych z ciebie wypełniać po prostu zadanie, które masz przed sobą. I jeżeli mówimy sobie, o ja nie dam rady, prawda, bo mam tyle na jutro zrobić, nie wiem, nauczyć się, coś przygotować i tak dalej. Ale jeżeli podzielimy to na właśnie takie małe odcinki, po kolei będziemy wykonywać zadanie i nawet jak ktoś powie, nie, ty tego nie zrobisz, no, nie reagować, ale wiedzieć swoje i robić po prostu spokojnie, bez zniecierpliwienia wobec osób niezadowolonych z ciebie. To jest ta metoda tej systematyczności, ona uspokaja. Ona uspokaja i powoduje to, że człowiek idzie do przodu, że się nie boi, że nagle musi zrobić wszystko naraz. Nie, może robić po kolei. Daje to taki właśnie spokój.
Pani zaczęła, że człowiek musi mieć coś do kochania.
<laughs>
Niekoniecznie nie musi czuć, że jest kochany, ale że on jakby tutaj kocha.
Tak, tak, tak. To jest mój ostatni wniosek. Pewno nie mój, ale tam parę osób to wymyśliło. Ale to jest ważne, żeby mieć coś do kochania. Niekoniecznie być kochany, bo z tym to zawsze trudniej i nie myśl, aha, aha, bo nikt mnie nie kocha. No może tak, ale ja kogoś kocham. To jest strasznie ważne, bo to myślę, że to jest dobre wyjście z sytuacji. Cokolwiek, ale zajmować się tym i kochać to po prostu. Można, ja znam taką panią, która mówi, kiedy ja mówię, że zawsze muszę mieć pieska, to ona mówi, a ja rozmawiam z Panem Jezusem. I już, no i ma kogoś do kochania, to może być Pan Jezus też.
A piesek jak się nazywa?
Kropka. Jest w książce o kropce. Tak, grzeczna.